Kiedy stoję na tych deskach, to czuję się jak zdrajca, bo to jest kładka wybudowana dla turystów przez bagno Ławki, które jest ostatnim już w środkowej Europie takim naprawdę jeszcze naturalnym prawie że torfowiskiem. I dla mnie układanie tutaj desek, deptaka dla turystów, to jest rodzaj profanacji. To jest taka jak gdyby rana, taka blizna na łonie tej dzikiej przyrody. Kiedy tą kładkę miano budować, pójdziesz komar, kiedy miano budować tą kładkę, no to ja założyłem tutaj cały protest. Skrzyknąłem ludzi, zebrałem całą listę ludzi miarodajnych, którzy nie zgadzali się też na to, no ale niewiele wskuraliśmy, no bo kładkę zbudowano. Upłynęły lata, wszyscy się w tej kładce zakochali, bo stąd są piękne widoki na otwartą przestrzeń torfowiska. No i w końcu zakochałem się też ja, bo to jest fantastyczne miejsce różnych obserwacji. No więc ja się do tej znienawidzonej kładki bardzo przywiązałem. I tego typu wolty są udziałem mojego życia fotografa. Z jednej strony kocham dziką przyrodę, ale z drugiej strony bardzo mnie interesują wszelkie zderzenia, a więc na przykład zderzenie dzikiej przyrody z różnymi przejawami cywilizacji, bo to daje jakąś akcję. Jak żeśmy tu przyjechali, strach powiedzieć, 50 lat temu prawie. Przyjechaliśmy przede wszystkim dla rzadkich gatunków ptaków, które sfotografujemy w ich naturalnym środowisku, w naturalnym otoczeniu. Natomiast sam krajobraz bardzo nas pociągał, ale z drugiej strony jako fotografów rozczarowywał, no bo to jest pusta przestrzeń. Wtedy fotografowaliśmy jeszcze czarno-bieli i ta zielona, pusta przestrzeń wyjdzie na zdjęciu jako taka szara przestrzeń, jak takie pole pod zabudowę. I tak nam wychodziły te pierwsze zdjęcia. Pierwsze nasze opublikowane, w ogóle opublikowane pierwsze nasze zdjęcie pochodziło właśnie stąd i pokazywało taką szarą, zatrzcinioną przestrzeń, zupełnie wydawało się nijaką. Ale po latach się okazało, że fotografowanie tutaj i właśnie tego miejsca to jest doskonała szkoła patrzenia na krajobraz. Nauczyliśmy się wypatrywać takie punkty, w oparciu o które można zbudować ciekawy obraz. Można oddać tę pustkę, ale jednocześnie nie nudzić widza, nie nużyć go. I jeżeli się przypatrujemy takiemu miejscu, to ono się ukazuje w dziesiątkach odsłon. Dzięki zmianom pogody, światła, roślinności. I jeżeli się tutaj jest, to wszystko ma się szansę widzieć. Ja twierdzę, że fotografia to jest w dużej mierze bycie po prostu. Bycie, tylko bycie z otwartymi oczami. Nie trzeba podróżować.
Trzeba być i patrzeć. Podróżować trzeba oczyma i wyobraźnią. I naprawdę, nawet takie puste miejsce może się okazać bardzo atrakcyjne jako plener do budowania krajobrazów. I to takie, które są często wymowne, które mają nawet jakieś podteksty psychologiczne, często niezamierzone, ale jednak odczuwalne dla patrzącego. Nazywam się Tomasz Kłosowski, a mój brat nazywa się Grzegorz Kłosowski. Jesteśmy tandemem fotografów. Ale z tego nie wynika, że wszystko robimy tak samo i zamiennie. Owszem, na początku to można powiedzieć, że byliśmy jednym fotografem w dwóch osobach. Ale z czasem jednak, ponieważ człowiek dojrzewa, wybiera swoje drogi, żeśmy się trochę rozwarstwili i doszło do takiej sytuacji, że patrzymy na świat inaczej, co sprawia, że możemy w gruncie rzeczy w jednym albumie więcej zawrzeć. Gdybym miał to w maksymalnym skrócie ująć, to bym powiedział, że Grzesiek jest myśliwym, a ja jestem myślicielem. On fotografuje to, co się nadarzy. On się nadstawia przyrodzie i czeka, co mu wyjdzie, czy wyjdzie mu łoś na drogę, czy wylecą żurawie i tak dalej. Jeżeli to się nie stanie, to wraca do domu zły i sfrustrowany. Natomiast ja częściej wymyślam sobie, co chciałbym widzieć w kadrze. I z kolei ja wracam sfrustrowany wtedy, kiedy się okazuje, że nie da się zrealizować takiego obrazka, jak ja sobie wymarzyłem. Ale jeżeli się do realizacji takiego marzenia dąży, to zawsze się zdarzy coś ciekawego po drodze. No i później, jak on ma te swoje myśliwskie trofea fotograficzne, a ja mam te swoje wymyślone, skomponowane w głowie, a potem jakoś zrealizowane w rzeczywistej przestrzeni obrazy, to możemy z nich składać albumy, które są bardziej wielowarstwowe. Kiedy przyszło nam na przykład zrobić albumik o naszej gminie tutejszej Trzcianne, to ja fotografowałem głównie plenery, w tym architekturę, w tym ludzi. No i właściwie można było na tym skończyć. I każdy fotoreporter, który dostałby takie zlecenie, na tym by pewnie musiał skończyć. Ale ja mogłem dołożyć jeszcze zdjęcia brata pokazujące dzikie zwierzęta tu żyjące. Przez to powstała rzecz dużo pełniejsza i bardziej unikatowa. No i ta współpraca właśnie na tym polega, że uzupełniamy się nawzajem, jak dwa puzzle takie. Jest w tym coś uroczystego. Pracy takim aparatem. Ostrzymy ręcznie. Uroczystość. Jak ja to kiedyś robiłem, że mogłem ręcznie naostrzyć na lecącego ptaka. Zwłaszcza Grzesiek to potrafił świetnie.
Ja zaczynałem wspaniałym na owe czasy aparatem druh Synchro. To był aparat na błonę zwojową. Dzisiaj ludzie zapomnieli, co to jest. Na rolkach był film. O, do tego aparatu. Nie, do tego nie, ale do Mamii używało się takich filmów. No i nic, i obracało się pokrętłem, przesuwając następne zdjęcie, jeżeli w ogóle ten aparat chciał film należycie przesunąć. On się często otwierał w czasie fotografowania, trzeba było go zacisnąć gumką lekarską. Ale to była pierwsza szkoła widzenia fotograficznego. Odkrycia tego, jaka jest różnica między tym, co widzi oko, a tym, co potem będzie na zdjęciu. Na początku to jest często szok. Niby to jest to, co tam było, ale zupełnie inne. Brzydsze, okropniejsze. Trzeba to jakoś zrekompensować dobrym ujęciem, wyszukaniem ciekawego motywu. A później, jak żeśmy zachorowali już poważniej trochę na fotografię, no to się zaczęły poważniejsze aparaty, na przykład Zenit, potem Praktika, stało się w kolejkach po te aparaty. No a potem, jak już żeśmy chcieli wejść na rynek fotograficzny, to trzeba było się posługiwać filmami dużo obrazkowymi, bo poligrafia nie chciała innych przejmować, zwłaszcza slajdów małoobrazkowych, tylko duże. No to musieliśmy sobie zafundować taki dużo obrazkowy aparat i on pozwalał zrobić jednorazowo na jednej rolce filmu 12 zdjęć, a potem Mamiya 4,5, 15 zdjęć. No i tak to było i trzeba było film zmienić. To jest po prostu niewyobrażalne, że dzisiaj ja nie muszę zmieniać filmu. Na przykład jeżeli muszę zmienić czułość, to po prostu przestawiam ją w aparacie. Natomiast wtedy trzeba było film wykręcić, wkręcić inny, albo mieć dwa korpusy aparatów z takim filmem i z takim filmem. I jak się siedziało gdzieś w ukryciu, zwłaszcza na drzewie, gdzie człowiek był dosłownie zakapturzony gałęziami, żeby go nie było widać, to każdy ruch mógł płoszyć te istoty, które fotografowaliśmy. To wykonywanie takich operacji było niezmiernie ryzykowne i mozolne. Fotografia teraz, w stosunku do tego, jaka była kiedyś, jak dla mnie przynajmniej, to stała się rozkoszą. Bo ja mogę od razu zobaczyć, co wyszło. Czy w ogóle coś wyszło najpierw na ekraniku aparatu, a później w domu zobaczyć dokładniej, czy to zdjęcie jest coś warte, a następnie badać przy pomocy programu, jaki jest jego potencjał, co z niego będzie można wyciągnąć, co wykadrować. Mnie strasznie bolało to, że nie mogłem slajdów kadrować. Jak robiliśmy albumy, to ja oklejałem, obrysowywałem na masce, jaki ma być kadr. A dzisiaj robię to w komputerze natychmiast. Zabiera to dużo czasu. Dawniej jak się wróciło z terenu, to się odpoczywało, no bo co mieliśmy robić z filmami? One szły leżeć na półkę albo do lodówki, no i czekało, aż się zawieziemy do wywołania. A dzisiaj siadam od razu do oglądania zdjęć i sam się sobie dziwię, ale zapominam nawet o zjedzeniu kolacji. Tak mnie to wciąga.
To, że można zrobić w krótkim czasie tyle zdjęć, że od razu widzimy, czy te zdjęcia z grubsza przynajmniej wyszły, a po chwili w komputerze widzimy, jak wyszły, jak je można przetworzyć. To jest coś zupełnie niebywałego, czego nie było. Możemy wpływać na kolorystykę zdjęcia, na jego kompozycję, na różne sposoby. No i przede wszystkim możemy każdą rzecz sfotografować wielokrotnie. To jest niebezpieczne, dlatego że bardzo łatwo wpada się w tak zwane pstrykactwo. Pstryk, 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 wszystko sfotografowane. Dawniej się trzeba było liczyć z każdą klatką filmu, a dzisiaj się nie trzeba. No ale jak zaczynamy robić naprawdę więcej zdjęć, więcej tematów, drążyć tematy, to te zdjęcia tak nas zasypują, że zaczynamy myśleć o oszczędności. No i to jest już w tym momencie zaczyna proces twórczy, kiedy trzeba wybierać i przy fotografowaniu, co warto sfotografować, a potem co warto z tego wybrać, a co lepiej od razu odrzucić do kosza komputerowego. Także w sumie fotografia cyfrowa bardzo sprzyja sztuce fotograficznej i ona jest sitem takim, który odcedza tych, którzy fotografują tylko na pamiątkę, dla zabawy, albo mają wielkie zamiary, ale potem to się jakoś rozchodzi po kościach. Natomiast zostaną ci, którzy rzeczywiście mocno się angażują w to. Miłość to jest namiętność, intymność i zaangażowanie. A sztuka to jest umiejętność widzenia pewnych rzeczy we właściwy sposób, czyli talent, krótko mówiąc, czyli umiejętności techniczne oraz też zaangażowanie. No i bez tego zaangażowania żaden talent i żaden sprzęt nic nie pomoże. Ale dzisiejsza technika ludziom, którzy są zaangażowani, są zafascynowani światem, bardzo pomaga, wcale nie przeszkadza. A zawsze się fascynowałem różnymi zderzeniami. Dzika przyroda w zderzeniu z cywilizacją. No carska droga to jest po prostu wręcz niebywały przykład takiego zderzenia. Droga, która biegnie całkowicie przez bagna, została zbudowana przez cara w taki sposób ze względów strategicznych. No a dzisiaj na tą drogę wylegają dzikie zwierzęta, a coraz częściej też ludzie, którzy te zwierzęta obserwują, fotografują. Trudno w to uwierzyć, ale my żeśmy w ogóle większość zdjęć dzikiej przyrody zrobili na tej drodze. W ogóle się z niej prawie nie ruszając, ewentualnie odchodząc 200-300 metrów w bok. No więc droga, ale droga to droga. Trzeba pokazać nie tylko asfalt i pojazdy, ale to, jak ona jest w tą przyrodę wtopiona. To jest naprawdę zadanie bardzo fotograficzne. Tutaj bardzo ważne są ujęcia, kąty widzenia, kolorystyka, różne perspektywy. Wydawałoby się, że droga to droga, co tu fotografować? Ja sam nie bardzo wierzyłem, że to się uda. A okazało się, że ja robiąc zdjęcia, bo to głównie akurat ja robiłem zdjęcia, Samej drogi, ludzi, krajobrazów, a Grzesiek robił to, co zawsze robił na tej drodze, znaczy polował na niej i dołożył takie zdjęcia, jak na przykład ryś chodzący po drodze. On przez chyba 2 tygodnie wieczór w wieczór jeździł, licząc, że może ryś mu wyjdzie, bo chodziły słuchy, że rysie wychodzą. No i wyszedł mu w końcu.